Co łączy Polskę z Motorolą? Dlaczego chińskie Lenovo zdobyło dostęp do amerykańskich serwerów I B M-u? I wreszcie dlaczego Motorola i Lenovo połączyły się i co z tego wyszło? Bartek Grzankowski z telepolis kropka p l. Zapraszam na historię Motoroli i Lenovo. Historia tych marek, a w zasadzie tej marki, zaczyna się w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku, kiedy firma Motorola została założona w Chicago, oczywiście w Illinois, wtedy jeszcze jako Goldwyn Manufacturing Corporation. Jej założycielami było dwóch braci, Paul i Joseph Goldwyn. Sama nazwa Motorola weszła do użytku chwilę później, a wiąże się ona z hitowym na tamte czasy produktem, czyli radiem samochodowym. Moto było nawiązaniem do motoryzacji, a Ola to nie hiszpańska naleciałość, ale przynajmniej według najciekawszej dla mnie wersji historii, to ten sam schemat co w Polsce w latach dziewięćdziesiątych, tylko że u, u nas były Januszeksy, a tam mieli Victoriola, Moviola, no i właśnie Motorola. Nie ma co się dziwić, że niewiele później wymyślili też rock'n'rolla. Bracia Galwin swoją sławę zdobyli, sprzedając właśnie tanie radio bezprzewodowe, ale niedługo później działalność miała zostać rozszerzona na radiotelefony. Tak, ich następców wciąż można jeszcze spotkać w postaci krótkofalówek czy C B radia. Co ciekawe, jeden z najbardziej hitowych produktów, który był bardzo popularny podczas drugiej wojny światowej, czyli Handy Talkie S C R pięćset trzydzieści sześć, został zaprojektowany przez Polaka, Henryka Magnuskiego. Gdy wojna się skończyła, Motorola na dobre skupiła się na produkcji domowych radioodbiorników i telewizorów. Z tych drugich chociażby bardzo popularny siedmiocalowy Golden View z czterdziestego siódmego roku oraz dziewiętnastocalowy Astronaut, czyli pierwszy przenośny telewizor z dużym ekranem. A skoro o kosmosie mowa, to właśnie dzięki urządzeniom od Motoroli mogliśmy usłyszeć: to jeden mały krok dla człowieka, jeden wielki skok dla ludzkości. Wypowiedziane oczywiście przez Neila Armstronga na Księżycu. Jednocześnie firma obserwuje, co dzieje się na rynku na Ziemi i to oczywiście pierwsze przymiarki do telefonów przenośnych, dzięki czemu w siedemdziesiątym trzecim roku prezentuje ona pierwszy na świecie telefon komórkowy. Choć na rynku debiutuje dziesięć lat później, działa do trzydziestu pięciu minut, ładowanie trwa dziesięć godzin, no to i tak jest ogromnym wydarzeniem. Oczywiście kolejne lata przynoszą nam wiele ciekawych modeli. Wśród nich można wyróżnić między innymi pochodzące z przełomu tysiącleci V sto dwadzieścia, który był odpowiedzią na Nokia pięćdziesiąt jeden dziesięć. Chwilę później pojawiły się też V sześćdziesiąt, które z kolei były telefonem z klapką, ale i tak laur najbardziej zapamiętanego modelu właśnie z tej linii należy oczywiście do razr V trzy, czyli niezwykle eleganckiego modelu, którego sława była tak mocna, że producent ponownie skorzystał z tej nazwy w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Choć firma przez lata odnosiła spore sukcesy, a Wy pewnie napiszecie o swoich ulubionych modelach w komentarzach, to jednak nieuchronnie przychodzi rok dwa tysiące siódmy, gdy Apple wywraca stolik. Motorola niestety nie należy do grona, któremu się udało wyjść z tego obronną ręką. Straty w wysokości ponad czterech miliardów dolarów doprowadzają do podziałów. Część firmy nadal będzie zajmować się produktami konsumenckimi, w tym komórkami, a reszta wraca do tego, od czego wyszła, czyli produktów telekomunikacyjnych, takich jak radio policyjne.
Ta pierwsza część, czyli Motorola Mobility, ma problemy, których rozwiązaniem miało być sprzedanie firmy do Google w dwa tysiące dwunastym roku. Nic z tego nie wyszło, a firma znów zmieniła właściciela. Tym razem było nim Lenovo, które kupiło Motorola za jedną czwartą tego, co zapłaciło dwa lata wcześniej Google. I to okaże się być w końcu dobra decyzja. Skąd jednak w ogóle wzięło się Lenovo? Lenovo swoją historię zaczyna dużo później, bo w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku zostaje założone przez grupę jedenastu inżynierów komputerowych w Pekinie w Chinach. Jego nazwa początkowo składa się aż z dwunastu słów, które dość szybko zostały zamienione na Legend, a na początku lat dwutysięcznych, gdy firma chciała mocno wybić się na świecie, skróciła tę nazwę i dodała nowo, nawiązując do nowoczesnych technologii. Dziś największy gracz na rynku P C z dużymi ambicjami i sukcesami w sektorze mobile, jak na firmę chińską działający dość nietypowo i wyjątkowo też traktowany na rynku globalnym. Choć początki były trudne, firma próbowała bez sukcesu sprze-, sprowadzać do Chin zegarki cyfrowe czy telewizory. Co jednak ważne, niemalże na początku Lenovo jest związane z działającym nieco inaczej niż reszta Chin Hongkongiem, zwłaszcza w tamtych czasach, gdzie dość wcześnie utworzono spółkę zależną. To także tam Lenovo wchodzi chwilę później na giełdę, w dziewięćdziesiątym roku zaczyna produkcję i sprzedaż własnych komputerów, a strzałem w dziesiątkę była technologia przetwarzania chińskich znaków w komputerach kompatybilnych z systemem I B M-u. Lenovo dość szybko inwestował w biura sprzedaży w Europie, Ameryce Północnej i Australii, stając się jednocześnie liderem rynku w Chinach w dziewięćdziesiątym szóstym roku. Dwa lata później miał aż czterdzieści trzy procent udziału w krajowym rynku. Ciężko też się dziwić, że apetyt i ambicje rosły. Aby rozwinąć skrzydła, Lenovo dokonało w zasadzie transferu marzenia, przejmując słynną amerykańską firmę I B M, w tym także linię ich laptopów ThinkPad. Co ważne, I B M wciąż miał głos w sprawie projektowania i serwisowania tych sprzętów. I choć już wtedy firma z chińskim rodowodem nie była idealnym partnerem w oczach Amerykanów, pojawiały się nawet kwestie bezpieczeństwa narodowego przy tej transakcji, jednak Lenovo zgrabnie wyszło z szufladki, a sama firma udowodniła swoją chęć współpracy, przenosząc globalną siedzibę z Pekinu do Nowego Jorku. To jednak nie koniec, bo kilka lat później Chińczycy dokonali też głośnego zakupu serwerów biznesowych od I B M. Lenovo musiał uzyskać na to zgodę od najważniejszych politycznych graczy na świecie i cóż, zrobili to. Jak to możliwe? Wydaje się, że kluczem do zwycięstwa była przejrzystość prowadzonych działań, w tym nadprogramowe, nieobowiązkowe raporty finansowe, ale też rozwarstwienie swoich działań na cały świat, bazując przy tym na międzynarodowym, a nie głównie chińskim składzie kadry zarządzającej. Do tego nadal firma utrzymuje wiele zakładów przejętych od innych właśnie firm i ich pracowników także, w tym także od Motoroli. Ale skoro już o tym mowa, to warto zwrócić uwagę na fakt, że samo Lenovo przez długi czas nie do końca wiedziało, jak widzi siebie na rynku mobilnym. Na przykład w dwa tysiące ósmym roku sprzedało swój dział smartfonów i tabletów chyba tylko po to, by rok później kupić go dwa razy drożej.
Z sukcesem wrócili na dobre do sprzedaży smartfonów w Chinach dopiero w dwa tysiące dwunastym roku, gdy zdobyli drugie miejsce i ponad dziesięć procent rynku. Ale to dopiero zakup Motoroli był najważniejszym kamieniem milowym w tej historii. Oczywiście Lenovo po raz kolejny pozostawiło centralę na miejscu, czyli w Stanach Zjednoczonych. Efekt? Kolejne modele z serii Z, One, Edge czy wspomniany już razr, który dla mnie jest obecnie najciekawszy, jeśli chodzi o składane smartfony nawiązujące do słynnej klapki i to, jak rozwija się to wszystko z sukcesem. Dziś Lenovo jest numerem jeden, jak wspominałem, jeśli chodzi o komputery, a obejmuje jedną czwartą prawie rynku według danych za ostatni kwartał ubiegłego roku. Oczywiście Motorola nie jest aż tak wysoko, bo jej udział to nieco ponad trzy procent, ale zwłaszcza te ostatnie, e, miesiące to okres zauważalnego wzrostu. Czy marka ma szansę wrócić na podium? Dajcie znać, co o tym myślicie w komentarzach, no i jakie modele są Wasze ulubione, jeśli chodzi o Motorolę. Tymczasem dzięki za dziś, do zobaczenia, do następnego. Cześć!